Organizator Karolek.
Jest, widzowie, fantastyczna podróż przed nami, będzie fantastycznie.
Pod Bernabeu w koszulce Atletico. Ty!
On! Wow! Moi drodzy, hotel pięć gwiazdek.
Lepsza koszulka pod gorszym stadionem.
Nie chcę mi się tego słuchać, naprawdę.
Tak go przestraszymy.
Przyjechaliśmy właśnie pod Bernabeu i...
Macie takie w Barcelonie?
No powiem wam, wygląda to zacnie. Modric, Modric, Modric! No i organizator Karolek.
Jest, widzowie, e, słuchajcie, zimno, p***i strasznie, nie ma co ukrywać. Fantastyczna podróż przed nami, samolot jest już gotowy, warunki pogodowe sprzyjają, będzie fantastycznie.
To co, my dojechaliśmy do Madrytu. Jak lot?
E, bardzo dobrze, szybko minęło, drzemeczka wleciała, także wszystko przebiegło pomyślnie. A panie Sebastianie, jak pan ocenia?
U mnie tak samo pozytywnie.
Tylko słuchajcie, martwi mnie jedna rzecz. E, pan Sebastian tutaj e, niestety przywiózł z sobą coś takiego, więc e, jak, jak to założy, zostanie zdyskwalifikowany. Także,
Wraca do domu.
Nie skomentuję tego, nie skomentuję.
także nie, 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 nie. Proszę to schować, panie Sebastianie, się nie upokarzać tutaj przy pięknym e, stadionie. No.
Co ja widzę?
Wstyd. Wstyd.
Hańba.
Nie wiecie co dobre. Nie wiecie co dobre.
Widzicie, do czego ten człowiek mnie nakłania? Pod Bernabeu w koszulce Atletico.
Kto?
Ty!
On!
<laughs>
To on!
Co ja?
To jego pomysł.
On!
Nie, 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 to ty. Ja jestem grzeczny. Zobaczcie, ja jestem w neutralnych kolorach dzisiaj.
To już jest przesada.
Tyłem tak jakbyś go nagrywał.
Bardzo mi się to podoba.
Za sekundę wpadnie jeszcze Kesek do nas. Tu macie jego kanał. Tak myślę, się z wami chętnie przywita. Kolejny youtuber. Witam serdecznie pana Kacpra.
Siemanko, cześć, Kacper, miło poznać.
Siemanko, hej, cześć. O, powiem wam, że dzisiaj wyczułam tutaj taki ogień, że uff.
Ja nawet będąc kibicem Barcelony się jaram.
Wiecie, co ma pod spodem? Koszulkę Barcelony. Tam jedni youtuberzy nagrywają. My tutaj, początkujący youtuberzy, robimy wywiady z ludźmi. Takie szybkie pytanka typu, kto dzisiaj wygra? I to będzie oczywiście na TikToka i na Shortsa wstawione. Jedno wielkie upokorzenie.
C'est un vlog, il fait des vlogs. Ils font des vlogs.
Co sądzisz o jego koszulce?
Cyrk, hańba, kompromitacja. To, to sądzę.
Nie skomentuję tego, co oni mówią.
Żenada, hańba i upokorzenie.
Vlog, ça va être trop stylé.
Gracias. Po nagrywkach udaliśmy się na szybkie jedzonko do Taco Bella. Pojedli, zjedliśmy Taco Bella, Karol nam właśnie zamówił Ubera i kierujemy się do hotelu teraz.
E, tak, i udało się na szczęście wstawić film, bo, ale nie było takie łatwe, tutaj były tarapaty, tutaj panowie mi pomogli, oni mnie uczą być influencerem, nie ja ich, także role się odwróciły troszeczkę.
Bez nas by nie było filmów.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie tak.
Tak też można powiedzieć.
Wracamy do hotelu, chwilka przerwy, regeneracji, może szybka kąpiel i zmierzamy na ten fantastyczny stadion. Na mecz.
No ja.
Masz paszport.
Mam, mam, mam.
Dobrze panowie, zapraszam. Wow!
Cierpiłem się.
Co? Jaki hotel?
Reakcja, reakcja.
Nikt!
Nie spodziewałem się tego absolutnie. Co?
Moi drodzy, hotel pięć gwiazdek, fantastycznie tutaj, e, fantastyczne wyposażenie. Zobaczcie, herbatki, cyk pyk, mleczko premium, kubeczki premium, słuchajcie, wszystko jest. Woda Fidżi, no coś niesamowitego, naprawdę. Wyjazdy z Karolem Tomańskim, każdy poleca, każdy uwielbia, każdy tego pragnie. Prawda?
Prawda?
Prawda, tu wejść.
Pięć gwiazdek, patrz, ja pokażę, przejmuję kamerę widzowie.
Pokaż.
Zobacz, wanna. No co w tej wannie będzie robił Sebastian, tego nie wiem. Mogę się jedynie domyślać. Eee, Sebastianie, no powiedz o swoich planach na dzisiejszy wieczór.
Nie mam żadnych planów, to wszystko to jest kłamstwo. Tak naprawdę, <laughs> off camera, to Karol coś mówił na ten temat.
Na temat wanny, no słuchajcie, no nie będę ukrywał. Na pewno tam dzisiaj wejdę, no.
trzy dwa dla Manchesteru City, dogrywka, karne, Manchester City.
Szybciej, szybciej, bo ja muszę się wysrać. <laughs>
To samo, ale w karnych wygrywa Real.
Jezu, no karne by były piękne. A ja, słuchajcie, cztery jeden Real, tak jak mówiłem.
Spektakl, bo inaczej tego nazwać się nie da. Więc wylatujemy z hotelu i lecimy prosto pod Bernabeu, gdzie przygotowałem dla was relacje z tego widowiska. Vamos!
No to panowie, czas zacząć ten fantastyczny wieczór.
Zaczynamy!
Druga minuta meczu, już jest jeden zero dla Realu.
Normalka, słuchajcie, Kylian Mbappe, campeones!
Tak ma być!
Patrz, gol. Rüdiger. Patrz. Patrz. O Jezu, jak to wygląda. Patrz, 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 patrz. Patrz. Dobrze. Patrz.
Dobrze, moi kochani, my już jesteśmy po meczu, zmierzamy w stronę hotelu. Meczyk cudowny, solidna dycha.
No nie no, topka absolutna. No, kapitalna gra Realu. Manchester był bezradny. No, w każdej strefie boiska, w każdej sferze byli gorsi. No, to są fakty.
A Mbappe? Absolutny kot. To...
Prawie tak jak ja na boisku. <laughs> Tak śmigał, tak śmigał.
Nie do zatrzymania. Zabawne jest to, że przez dziewięćdziesiąt minut City zdołało oddać raptem dwa celne strzały. Porażka.
I to pod koniec.
I to pod koniec, dokładnie.
No.
Tak Real był zmęczony. Teraz zmierzamy do sklepu kupić sobie coś na wieczór i spadamy do hotelu, bo od jutra znowu katujemy filmy. Witam serdecznie, moi kochani, dnia drugiego. Dzisiaj plan jest prosty. Teraz się wa... Witam serdecznie, moi kochani, dnia drugiego. Plan jest prosty. Teraz Seba się kąpie, Karol jest na śniadaniu. Ja jestem w pokoju i się ogarniam. I dzisiaj jedziemy tak. Karol przygotował dla nas coś pod stadionem Atletico Madryt, więc tam pojedziemy powykonywać jakieś zadania, ponagrywamy filmy.
Jakieś. Dobra.
Karol, jak ci się tu podoba?
Powiem wam tak. Śmierdzi bardziej niż gówno Sebastiana z wczoraj. Sebastian, no nie no, jakby to nie jest, wiesz, atak w twoją stronę, ale no łazienkę wietrzyłem całą noc po tobie, naprawdę. Także... No a tutaj, a tutaj wyobraźcie sobie, że jest jeszcze gorzej, nie? Tu jest jakby... No aż, to nawet nie, że ból, ból brzucha to powoduje, tylko po prostu taką, takie mdłości, wiecie, masakra. Nie?
No, trzeba oddać honor dla Atletico, bo obiekt naprawdę mają fajny. Ale w środku, mówię, że trzeba oddać im chociaż trochę honoru, bo obiekt jednak mają fajny.
No co?
Ładnie to wygląda. Ale czy Ber...
Chyba nie na te same stadiony patrzymy w takim razie.
<laughs> Ale Bernabeu wciąż lepszy.
Zobaczmy te.
W takiej koszulce pod takim stadionem? No. Lepsza koszulka pod gorszym stadionem.
Legendy.
Lubisz go?
Nie znam, ale legendy się szanuje, słuchajcie. Mimo że za Atletico nie przepadam, to, to jak najbardziej szacunek się należy.
No i tu nagrywaliśmy film dla Karola, gdzie śpiewałem ja z Sebą hymn Realu Madryt pod stadionem Atletico. Madryt, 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 a la Madryt, a la Madryt.
Głośniej, głośniej! Ty, wyzwanie niezaliczone.
Ale dobra, jeszcze raz możemy to nagrać, bo ja nie
No nie, nie, nie,
Nie ma
znałem, ja nie znałem
nie,
opcji, ja tego nie
tekstu
nie, nie,
nagrywam
dalej.
nie.
ponownie.
Ja nie...
Ty, jaki leszcz.
Nie ma opcji.
Sebastianie, dlaczego nie, nie, nie zdałeś challenge'u?
Nie zaśpiewam tego. Nie zaśpiewam tego.
Nie znam. No widoczek fajny mają. To trybuna, obczajcie sobie tą trybunę w ogóle. Tak chodzimy wokół tego stadionu i widzę, że Karol ma taki straszny niesmak na twarzy. I widać, że chyba oj bardzo tego klubu nie lubi.
Nie, naprawdę, jak mam być szczery, bardzo ładny, bardzo ładny. Z zewnątrz o wiele lepszy od Bernabeu. W środku niestety nie byłem.
Niestety.
Chciałbym być na stadionie lepszej drużyny w Madrycie.
Ja nie chcę mi się tego słuchać, naprawdę, nie chcę mi się tego słuchać po prostu. Z całym szacunkiem.
Zwiedzanie Atletico, na chwilę zatrzymaliśmy się w Maku odpocząć, podgrać sobie filmy pomontować. Karol oczywiście wielki jakiś zestaw.
Ja już jako, jako pierwszy, słuchajcie, dostałem fryteczka, test fryteczki spod Atletico. Śmierdzi.
<laughs>
No, no jest git.
Co sądzisz o Atletico? Jak ci się podobał stadion?
Mi się bardzo to podoba. Naprawdę nie ma na co narzekać. Już przeżyłem Bernabeu, to nic straszniejszego chyba mnie nie czeka.
Dla mnie spoko, fajne foteczki porobiliśmy, ponagrywaliśmy coś, gdzie efekty zobaczycie później, bądź już zobaczycie. <laughs>
No chyba sobie k***ują zęby.
Burger pod Atletico. Padło właśnie pytanie na live'ie, takie o. Czy Karol jest taki sam jak na filmikach?
Widzowie, Karol tak naprawdę torturuje nas psychicznie. Podczas snu potrafi mówić Puta Barsa piętnaście.
Wszedł do wanny. Nie, dobrze, to może za mocno. Słuchajcie, Sebastian po prostu e, non-stop siedzi w wannie. Drama, śpią pod Metropolitan. Dlaczego? E, dobrze, powiedzcie mi, co o mnie, e, co o mnie nagrali.
Ale nic nie nagraliśmy, nie widzowie?
Dob- Dobra, my kończymy swoją przygodę pod Atletico. Zwiedziliśmy sobie dookoła, posiedzieliśmy trochę, ponagrywaliśmy parę fajnych filmów, czy to do mnie, czy do Karola, czy do Sebastiana.
W tym samym czasie przekre...
Nie widzę przeszkód.
No, w tym...
Chciałby być na moim miejscu.
W tym...
Jednocześnie... O Jezu.
Brawo!
Kizownik! Takiego kizownika Sebastian był głodny. Jak przyszedł kierownik.
Gównem nie wiem!
Dobra, kochani, robimy pranka na Sebastianie. Karol się chowa do szafy.
Słuchajcie, wchodzę do szafy, słuchajcie. Tak go przestraszymy. Ja pier... za gruby jest. Jest git?
Jak ty chcesz sobie na niego wyskoczyć?
To jeszcze
Ja to połowię jako wycieraczka, włączę ceremonię realu i on tu wejdzie. I jak on tu wejdzie i zobaczy to na ziemi, ceremonię realu.
Nie, on, on wejdzie, to się skończy wszystko ten. I później po chwili on tak się położy. Jak on się położy, słyszysz, jak on się położy, ty mi napisz, że on się położył. Napisz, że on, że on się położył. I ja tak krzyknę z całej siły.
I wysk...
On kur... Nie będzie na to gotowy.
Dobra, ogarniemy, ogarniemy to.
Witam.
<laughs> Jesteś ślepy. Wytrzyj buty przed wyjściem. <laughs> Wytrzyj buty przed wyjściem.
A ja nie byłem na dworzu.
No ale ogólnie, przed wejściem, <laughs> wytrzyj buty. Zrób tak. <laughs>
Ja. Ja nie, w ogóle nie zwróciłem na to uwagi. Co ten jest?
Powiedz rozmawiać z tobą.
Z kim?
Powiedz rozmawiać z kimś znowu jakieś dziesięć minut temu.
Wiesz co bardziej myślałem? Bo ogólnie ja... Pierwsze co miałem w głowie, że w ogóle mnie Karol nie wpuści za ten kibel, nie?
<laughs> No.
I ja się spodziewałem jakiegoś pranka już na samym starcie. W ćwierćfinale mogą trafić na Borussię Dortmund.
Wiedziałem, ale się, ale się nie wystraszyłem, kurwa.
Kur... Głosi się było.
Nie mogłem tego otworzyć. Do...
To nie masz pranka.
Żenada, naprawdę.
A ty jak nie wyszedł ci prank, czy nie?
Mi zawsze wszystko wychodzi. Prank też mi wyszedł. A Sebastian bardzo się przestraszył.
No i godzinna przerwa i wyskoczyliśmy na miasto. Karol nas wyciąga teraz gdzieś na miasto. Ja spałem, mnie obudził. Sebastian montował chyba. Postanowiliśmy do sklepu, jakiś pić kotów na słodko. I Karol teraz się zamienia w rolę przewodnika i oprowadza nas po Madrycie. Karol, mamy coś dla ciebie. Kupiliśmy ci figurkę stworów z Barcelony. Musisz otworzyć to.
Wow! Wow! Dobra, spokojnie widzowie. Ty. Jamal. Patrz.
Mbappe, kurwa.
Ty, Jamal.
Mbappe.
Jamal. No, no Jamal, co? Ty. Ty, no Jamal. Patrz. Ale nie, tak szczerze, to jest podobieństwo trochę, co? No jest czy nie?
To jest, dla mnie jest, według mnie jest.
Jest. Jest. Sebastian.
Chyba, ty, chyba tylko przez oczy kibica Realu.
Sebastian, chcę ci to podarować w prezencie.
Dla...
Figurka Jamala, proszę. Sebastian, to dla ciebie. Gratulacje.
Po jedzonku wpadliśmy na churrosy, Karol nas zabrał.
Bambi wstawiła nowe zdjęcie, więc oglądamy, słuchajcie. Nie no, żartuję, żartuję.
Seba nigdy churrosów nie jadł.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy Bambi, jak to oglądasz. Odezwij się na priv.
Nigdy nie jadłeś churrosów, mówisz?
Nigdy nie jadłem churrosów.
Więc będzie test.
Tak jest.
O, Bambi do mnie napisała. O, Bambi. Słuchajcie, jak to się mówi? Jak oni nie, jak oni nie będą razem, to nie wierzę w miłość. Słuchajcie, spam na czacie. Bambi X Karol Tomański. O, churros. Gracias.
Gracias. Co czekolada, nie spodziewałem się.
No, zajebiste są.
Jak?
Prawie tak jak Bambi.
No.
I to jak real?
Bardzo dobre.
Pozdrowionko. Bambi, mogę cię zabrać na churrosy, słuchajcie. Nawet po postawię ci churrosy. Także zapraszam, zapraszam.
Pojedli churrosy, zjedli obiad, wracamy do hotelu. Ponad kolejny dzień trzeba wcześniej rano wstać, no bo niestety o jedenastej wymeldowanie, ale na dziewiątą mieliśmy kupione bilety do Muzeum Realu Madryt. Ostatnie zamknięcie na pokój, Karol czeka na dole, jedziemy pod Bernabeu. Bo dzisiaj mamy tour, tak po muzeum właśnie. I potem jest coś, na co liczę najbardziej, mianowicie ośrodek treningowy Valdebebas. Pff, jakiś Vinicius, Mbappe, fotka z nimi. Nawet fan Barcelony by sobie z nimi zdjęcie zrobił.
Z Winim na pewno nie zrobię.
Aha.
Przyjechaliśmy właśnie pod Bernabeu i kierujemy się teraz pod wejście do oficjalnego muzeum, gdzie zobaczymy pięt...
Tak jest. Ligi Mistrzów, słuchajcie.
i to piętnaście.
piętnaście Lig Mistrzów. Tak jest.
Muzeum Kradzieży i Skandalu.
Tak.
No i piękna sprawa od razu. Od razu z bomby na wejściu wita nas piękny puchar. Puchar, który należy tylko i wyłącznie do Realu. Albo co? Pięć tylko.
Wolę pięć uczciwie zdobytych niż piętnaście skradzionych.
Nie no, skończ pier... Naprawdę. Słuchajcie. piętnaście Lig Mistrzów. piętnaście Lig Mistrzów.
A co z Barceloną?
Wcale nie mają więcej.
A wiesz, że ma Barcelona? Nawet nie wiesz, nie?
Nie wiem.
No.
<laughs>
No właśnie, chyba, że jeszcze raz.
dwadzieścia, dwadzieścia coś mają. Jak nie mniej nawet. Jaki...
Z Barcelony?
Ty. Macie takie w Barcelonie?
Spokojnie, o to się nie martw. Już niedługo przyjdzie na to czas, jeszcze pięć lat.
Co boli piętnaście Lig Mistrzów?
Otwórzcie oczy.
Nie, nie, chcę, nie chcę mi się tego komentować, naprawdę. To jest ten ośrodek treningowy.
Ale to wygląda. A mi najważniejszy pokój dla Realu Madryt.
Słuchajcie, już, już tutaj dochodzimy, już się zbliżamy. Wreszcie panowie zobaczą piętnaście Lig Mistrzów na żywo.
Wielkimi krokami.
Ja widziałem już wielokrotnie, tak, ale no jest to coś fajnego.
No powiem wam, że wygląda to zacnie.
No, jest mocno, jest fajny widok, fajny widok.
Widzowie, nawet na Bernabeu mamy krakowskie gołębie. No panowie, jak wrażenia po muzeum? Jak się podobało?
Słuchajcie, ee, no ja miałem okazję być dzisiaj po raz czwarty lub nawet piąty w tym muzeum, ale za każdym razem jest to naprawdę fajne przeżycie zobaczyć te wszystkie puchary na żywo. Fajne są te animacje, gdzie pokazują te legendarne gole, czy Zidana, czy te błędy Kariusa.
No to super wygląda.
Także ee, no super przeżycie, tak? Po raz kolejny to zobaczyć, mi się bardzo podobało.
Dla mnie dycha.
Polecam.
Również polecam. No i pan Sebastian, kibic Barcelony.
Mi się najbardziej podobały fragmenty meczów z finałów Ligi Mistrzów, gdzie bramka padła ze spalonego.
Nie było tam żadnego spalonego, czysta pozycja.
To pierwsza sytuacja. Tak jak już powiedziałem, woń kradzieży, woń kradzieży, skandalu.
No nie wiem, co on, co on gada. Karol wam dobrze powiedział, poleca wam, ja również wam polecam. Moje ogólne wrażenia co do całego właśnie obiektu Santiago Bernabeu, co do muzeum, co do jakby trybun. No to to jest cudna sprawa, bo to od zawsze było moje marzenie, zobaczyć to, być na meczu, jeszcze w ogóle takiej skali meczu. Także dla mnie ogólnie topka, topka, topka. Kochani, razem z Karolem przyjechaliśmy pod ośrodek treningowy Valdebebas.
Gonimy Tchouaméniego.